Siemanko, z tej strony Mr. Wiśniowy. Postanowiłem, że podzielę się z wami swoimi przemyśleniami związanymi z grą EVE Online, a przy okazji ulepię z tego może małą recenzję gry w 2023 roku. EVE Online to największe kosmiczne MMO rozgrywające się w jednym uniwersum. Mamy do dyspozycji 7000 układów słonecznych oraz ponad 20 lat historii gry tworzonej przede wszystkim przez samych graczy. Mamy tu wszystko, co najlepsze z gatunku MMO, PvP, PvE, eksplorację, górnictwo i różne akcje oparte o współpracę, jak napady na inne korporacje, wojny czy wyprawy na kosmicznych bossów. Możesz nawet bawić się w kuriera, odbierając towary i inne fanty i transportować je gdzieś w czeluści kosmosu. Jest dostęp do ogromu statków przeróżnej maści, choć mi osobiście trochę nie pasuje wspólny schemat dla różnych statków, gdyż mają bardzo zbliżony wygląd. Grając w EVE znajdujesz się na jednym serwerze i grasz z innymi, niezależnie od twojej strefy czasowej. Swoją drogą ciekawostka jest taka, że w grze został pobity rekord Guinnessa w kategorii największej bitwy PvP w grze wieloosobowej. 8825 graczy w jednej potyczce. Wiedzieliście o tym? Ua, albo grubo, albo wcale. Kierowana przez graczy gospodarka w EVE oparta jest głównie na samych graczach, gdyż wszystko, co możesz kupić, pochodzi właśnie od nich samych. Możesz więc handlować na lokalnych rynkach, produkować nowe statki lub wyposażenie. Statki możesz dowolnie personalizować dzięki różnym modułom. Zmodyfikuj swój statek tak, aby był coraz lepszy i próbuj rywalizować. Gra na początku wydaje się trudna, bardzo dużo informacji do przyswojenia, co szybko może odrzucić, ale żeby grać w EVE Online, trzeba chcieć, zwłaszcza na początku. Fajnie jest sobie znaleźć kompanów do gry. Ja ich znalazłem i z tego miejsca pozdrawiam. The Gross, Netricus, Spiritus, Mokregacie, Kodak, Pronar, Winvega. Bless you, fly safe. Gra obecnie ma pełen program szkoleniowy, tak zwany Career Agent, który pozwala poznać podstawy gry, choć i czasem i tak może się zdarzyć, że sporo czasu stoisz w doku i zapoznajesz się z całym ogromem materiału. Ale spokojnie, wyznaczaj sobie małe targety, a wszystko ogarniesz. No ale niestety, teraz czas na realia. Gdy już ogarniesz basic i dostaniesz chętki i powera, żeby sięgać po więcej opcji do zabawy, napotykasz mur. Ta. Bez miesięcznej subskrypcji gra jest mocno okrojona i momentami przypomina demo, a ja mam wrażenie, że twórcy z uśmiechem patrzą na twój portfel. Brak dostępu do większości skilli statków oraz modułów powoduje niemiłosierne odczucie, że mamy do czynienia z systemem pay to win. I tu pojawia się subskrypcja Omegi, która obecnie kosztuje ponad 70 zł na czas 30 dni. I teraz masz dwie opcje: kupię, wydam kasę i mam, albo idę w pleksy, które mogę kupić w grze. Ale trzeba mieć ich 500, a więc sporo. I to obecnie koszt sięgający 2,5 biliona isków. Wow!
I jest to oczywiście do osiągnięcia, ale musisz grę traktować jak drugą robotę i spędzać przy niej ogrom czasu, często posiadając do dyspozycji armię altów, czyli postaci lub kont, którymi pomagasz sobie dorobić iski. Osobiście znam graczy, którzy grają na 2 do 6 kont jednocześnie, lol. I jest okej, jak jesteś wytrwałym graczem oddanym uniwersum EVE, to jest wszystko do zrobienia. Uznając zasadę have fun przede wszystkim. W moim przypadku było tak, że początkowo wykupiłem subskrypcję, ale z czasem postanowiłem zrobić sobie challenge. Z uwagi, iż uwielbiam skanować kosmiczne sygnatury i ogromnie mnie to odpręża oraz chilluje. Chyba że uciekam przed innymi graczami, którzy potrafią ścigać cię przez kilka systemów, po czym cię zestrzelić i zlutować twoje cargo. Wtedy czuję się, jakbym walczył w dżungli o przetrwanie, bo przecież nikt nie chce tracić skarbów, które zbierał przez pół dnia. Pechem jak cię zestrzelą, to zwyczajnie pół dnia grania masz w plecy. <laughs> Haha, cóż, jak to mówi społeczność gry, takie jest właśnie EVE Online. I okej, zrobiłem sobie ten challenge, przy którym sprawdziłem, ile czasu zajmie mi uzbieranie 500 pleksów na subskrypcję i udało się. W około 30 dni jest to do zrobienia, choć wymaga naprawdę dużo grania i szczęścia, żeby wrócić z tym całym cargo do bazy zwanej Trade Hubem. W efekcie moje wrażenie było takie, że zaginam po systemach tylko po to, żeby uciłać na subskrypcję. A gdzie reszta moich targetów? A, no i system skillowania jest czasowy. Sami wiecie, co to znaczy. Klikam jakiegoś skilla i czekam czasem 4 dni lub więcej na jego ukończenie. XD. I wiem, wiem, są iniektory za 180 milionów i więcej do przyspieszenia skillowania, no ale przecież ciułam na omegę. Ach, te dylematy. Osobiście uważam, że gra, która jest dinozaurem kosmicznego MMO i jest jedyna w swoim rodzaju. Jej twórcy powinni jednak zmniejszyć koszty subskrypcji oraz waluty Plex tak, aby były one dostępne dla graczy, którzy dopiero się rozkręcają w grze. W innym przypadku podcina im to skrzydła, bo nie ma co się okłamywać, w pewnym momencie gry już zostaje nam tylko granie na Omedze, a gra ma wyższy abonament niż World of Warcraft. OMG. A, i ograniczeniem też może być bariera językowa. Tyle lat na rynku i to w ciągłym rozwoju, a nie dodali jeszcze naszego ojczystego języka? Okej, ktoś powie, że jest tu okazja nauczyć się języka angielskiego. Ja jednak mam tak, że jeżeli chodzi o gry wideo, to jak gierka ma język polski, wkręcam się jeszcze bardziej. Ale jak kto lubi. Tak czy siak gra działa na mnie magicznie. Zawsze kiedy od niej odchodzę, za jakiś czas wracam. I tak w kółko. No i tym akcentem zakończę ten materiał. Pozdrawiam społeczność EVE Online, a ty jak to oglądasz, to podziel się swoim doświadczeniem z tej gierki. Cześć i czołem. 17 milionów 300, no i rozkręcamy imprezę.
No, taki lucik mi się zaczyna podobać. Ale wiem, że Sansha potrafi więcej. <laughs> 92 miliony. Właśnie takie skrzyneczki lecą na Sansha.